Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont for you. Witam Was w kolejnym filmie z budowy, którą właśnie tutaj ogarniam. Dzisiaj będę zajmował się rozdzielaczem do wody użytkowej. Jesteśmy tutaj na etapie już sprzątania, przygotowywania pod styropian, jakby no tutaj tej, tej całej wylewki, ale akurat no dzisiaj przyszły rozdzielacze, bo zamówiłem przez internet i pomyślałem, że sobie dzisiaj to wszystko skręcę, przygotuję, żeby to się nigdzie tam po budowie nie walało, nie poginęło i no żeby się z tym nic nie stało, no bo wiecie jak to jest, czasami gdzieś tam się coś zawieruszy i później są problemy. I teraz tak, tutaj na tej robocie będzie wykonana woda użytkowa na, użytkowa na rozdzielaczu, już to mówiłem tam w którymś poprzednim filmie. Rozdzielacz będzie się, się znajdował w tej skrzynce, zobaczcie, skrzynka natynkowa, to jest pomieszczenie gospodarcze, nie wkuwałem tutaj żadnych skrzynek, dlatego, bo zobaczcie, to jest ściana działowa od toalety, dwanaście centymetrów, tak więc no nie chciałem tutaj ruszać tej ściany, zresztą tutaj jest przewidziany drugi rozdzielacz na podłogówkę i wyobraźcie sobie, że tutaj no, naruszamy tą konstrukcję, tak średnio by to było, prawda? Tak więc tutaj rozdzielacz do wody użytkowej, tu rozdzielacz do podłogówki, on już jest, jest włożony, ale tam nie będę, nie będę otwierał. Aha, i teraz zobaczcie, jak się różnią w ogóle wysokością skrzynki. Pewnie zapytacie dlaczego, bo ta skrzynka jest przygotowana pod automatykę, pod automatykę do sterowania ogrzewaniem podłogowym, tak żeby się tam wszystko pomieściło, dlatego po prostu różnice w wymiarach. I teraz tak, jeszcze kolejna sprawa, dzisiaj się też tym zajmę. Dużo osób pisało, znaczy no dużo, no kilka osób pisało tam w poprzednich filmach, dlaczego wodomierz w ogóle w łazience, tak? Słuchajcie moi drodzy, dlatego, bo ktoś tak po prostu zaprojektował. Tutaj jest studnia wodomierzowa. Ona no, tak po prostu no, była wykonana no, w sumie dosyć późno. My tam żeśmy z majstrami z, Ma- z Mausera korzystali, jak budowaliśmy ten dom, ale no, takie było założenie, że studnia wodomierzowa jest, a być może w przyszłości inwestor będzie chciał przełożyć wodomierz tutaj do, do domu, tak? I teraz tak, można by to było gdzieś tam przenieść czy coś, ale powiem szczerze, nie chcę się w, w to bawić, nie chcę mieć później problemów tam z odbiorami i tak dalej, i tak dalej. Zostawię tutaj to przyłącze w tym miejscu. Skrzynka jest wkuta, na razie wkułem taką skrzynkę zwykłą, no jakąś tam do rozdzielaczy, tak, ale no docelowo, jeżeli tam będzie tutaj wykonywana łazienka, płytki, to będzie trzeba zrobić po prostu jakąś rewizję z płytek, żeby to się jak najmniej w oczy rzucało. I tutaj też wyszły takie sytuacje, że te ściany były tam minimalnie przesuwane, tutaj nie trafiliśmy z tym, z tym przyłączem i czekam na kolegę, który ma zgrzewarkę elektrooporową, przyjdzie mi tutaj, podgrzeje kształtki i wyprowadzimy tutaj wodę właśnie do tego węzła tutaj wodomierzowego, który, który tam no, będzie dzisiaj też przeze mnie akurat wykonywany. Też to pokażę, bo w sumie tam też jest kilka takich ciekawych rozwiązań. I tyle. I teraz tak, rozdzielacze, jakie kupiłem do wody użytkowej, zobaczcie w ogóle jakie fajne, brzdące. To jest firma mm, Tiemme.
Made in Italy, no włoska jakaś tam firma. Mało tego jest na Allegro. Podobno Prandelli ma takie same systemy, ale, ale ja nie wiem, że są Prandelli też Włochy, tak więc no też ostatnio się dowiedziałem, ale już zamówiłem przez internet. Tak one wyglądają. Zobaczcie, można skręcać tutaj różne, różne rozmiary, robić sobie jakieś tam różne kombinacje i tak dalej. To jest rozdzielacz calowy, tak, na przyłącze calowe. Tutaj mamy kurki do odkręcania i zakręcania wody. Dosyć ciekawie to wygląda i ma atest do właśnie wody użytkowej. Jeżeli chodzi o te zaślepki, to mamy, mm, mamy takie nakładki, gdzie mamy narysowane na przykład toaletę, bidet, wannę, pralkę i tak dalej, czyli można sobie to fajnie też tam pooznaczać. Tak więc no, myślę, myślę, że będzie ciekawie. Fajne rozwiązanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na koniec. Od razu też ogarnę tutaj cyrkulację, bo też jakby no z rozdzielaczami to dużo osób się zastanawia, jak tam z cyrkulacją. Niektórzy fachowcy w ogóle nie robią cyrkulacji do rozdzielaczy. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. Ja tam e, zrobię. I tyle. Biorę się za robotę, skręcam to wszystko i, <laughs> i pokazuję Wam, jak to, e, jakie tutaj rozwiązania zastosowałem. Mam nadzieję, że jakiś fajny materiał wyjdzie.
No i tak to wygląda, moi drodzy. Zobaczcie, jak to fajnie wyszło. Tutaj na dole mam belkę od zimnej wody. Mam osiem punktów odbioru e, zimnej wody. E, Zawór kątowy zasilający, calowy, tak jak rozdzielacz tutaj nie zmniejszałem przepływów. Jeżeli chodzi o ciepłą wodę, to mam pięć punktów odbioru ciepłej wody. To jest ta belka. A cyrkulacja znajduje się na osobnej belce. Tutaj mam cztery punkty odbioru, jakby no cztery punkty cyrkulacji. Dlaczego tylko cztery, a nie pięć? Bo umywalka w toalecie znajduje się dosłownie tutaj za ścianą, za tym rozdzielaczem, no to już nie wykupiałem się i nie dokładałem dodatkowo, dodatkowej rury do tej, do tej umywalki, tak więc spokojnie tutaj wystarczy, tak? Jeżeli chodzi o pompę do cyrkulacji, to też ją postanowiłem umieścić tutaj w szafce, bo jest sporo miejsca. Tutaj nawet z boku jeszcze jest jakieś miejsce, żeby zamontować jakiś sterownik do tej cyrkulacji. To jest pompa Wilo, bardzo fajna pompa, zawsze je montuję. Ona ma już wbudowany zawór zwrotny i zawór odcinający. Gdyby ktoś tam chciał się w komentarzach tutaj dopytać, to zawór zwrotny i zawór odcinający już jest zamontowany w tej pompie, czyli tak to wygląda. Jeżeli chodzi o adaptery tutaj do, do podłogówki, to trzeba zwrócić uwagę, że to jest gwint półcalowy i trzeba kupić adaptery pół cala na peksa, a nie trzy czwartowe, jak normalnie. I tyle.
Sprawa załatwiona. Tak to wygląda, moi drodzy, już po zamontowaniu. Teraz Wam powiem, o co chodzi w tym całym moim bałaganie, żebyście wiedzieli, co pan Krzysiek miał na myśli, tworząc takie tutaj rzeczy. I teraz tak, od samego początku mamy tutaj wejście wody do domu, tak, czyli nasze przyłącze. Pierwszy zawór jest to zawór grzybkowy, calowy, odcinający wodę na cały dom, w tym wypadku akurat mosiężny. Tutaj mamy miejsce przygotowane na wodomierz. Ja to rozwiązałem w ten sposób, że po prostu kupiłem sobie takie baryłki calowe ocynkowane, które mają rozmiar akurat, no prawie tam jest pół centymetra różnicy, taki jak wodomierz. I teraz jeżeli inwestor będzie likwidował studnię wodomierzową i przekładał wodomierz do domu, no to po prostu wykręcamy tą baryłkę, wkręcamy wodomierz i sprawa jest y, załatwiona. Tak więc y, tak to wygląda, nie trzeba będzie już tutaj żadnych przeróbek robić i tak dalej. Idziemy dalej, mamy kolejny zawór odcinający, tym razem już zawór zintegrowany z zaworem antyskażeniowym. Zawór antyskażeniowy jest to taki zawór, jest to rodzaj zaworu zwrotnego, który nie pozwala nam jakby no zmieszać się wody z naszej instalacji z wodą z sieci, tak? Czyli nie dopuszcza, jeżeli na przykład byłoby jakieś skażenie bakterią naszej instalacji w domu, no to to skażenie nie pójdzie nam dalej w sieć. Taka jest w ogóle idea, tak? I tutaj mamy jeszcze takie punkty do pobierania próbek wody do badań, jeżeli by się tam coś zadziało, tak? I teraz dlaczego wybrałem taki zawór zintegrowany? No generalnie chodziło o to, żeby nie wydłużać tutaj jeszcze bez sensu tej całej magistrali tutaj wodnej, tak? No bo to jest łazienka, żeby ta skrzynka nie miała jakichś tam nie wiadomo jakichś wielkich rozmiarów, no to po prostu takie rozwiązanie wybrałem. Idziemy dalej, mamy trójnik, tutaj pójdę sobie wodą na dom do kotłowni, będzie to, pójdę sobie w P P trzydzieści dwa, trójnik, zawór odcinający na podlewanie ogrodu i również miejsce na wodomierz do podlewania ogrodu. No, nie ma na razie kanalizacji w ulicy i tutaj inwestor ma szambo, ale być może za rok, za dwa, za pięć będzie taka kanalizacja i no, wtedy od razu no, warto by było mieć osobny wodomierz na podlewanie ogrodu i też już to przewidziałem i zrobiłem po prostu w ten sposób. Tak to wygląda. I tyle. No, raczej filozofii tutaj w tym nie ma. Ogarnąłem sobie już te tematy. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, postaram się na bieżąco, na bieżąco odpowiadać. Linki tutaj do tych rzeczy, do tego zaworu, tam do tych rozdzielaczy, które pokazywałem Wam wcześniej, będziecie mieli w opisie, tak więc rozwińcie sobie opis, dam linki do Allegro, Allegro, żebyście sobie mogli zobaczyć, ile takie rzeczy kosztują, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o instalację wodną z rozdzielacza, według mnie, jak przeliczałem to mniej więcej, jak to wychodzi kosztowo w porównaniu do instalacji trójnikowej, jeżeli bym robił na peksie, no to licząc grubsze średnice rur, kształtki, zachowywanie tych właśnie no, średnic rur, no to to są podobne koszty, a nawet jeżeli mielibyśmy więcej punktów odbioru wody, to koszty byłyby prawdopodobnie troszeczkę niższe. No ciężko w to uwierzyć, ale przy obecnych cenach rur i kształtek, no to tak to się mniej więcej tutaj no klaruje. Tak, tak to wygląda. Takie jest moje zdanie, aczkolwiek no mówię, wyraźcie swoje w komentarzach, jeżeli macie jakieś obiekcje do tego, no to po prostu piszcie, pytajcie i jeżeli film się podobał, oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę. Tak więc linki do tych wszystkich materiałów macie w opisie. Rozwijajcie, czytajcie, oglądajcie. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.